Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj drugi odcinek B M W M pięćdziesiąt siedem, ale drugi, bo rozbijamy ten silnik po prostu na lata produkcji i na te modele, jak on tam wychodził. Czyli dzisiaj w drugim odcinku pierwsza, yy, generacja silnika M pięćdziesiąt siedem od B M W, tego trzylitrowego diesla, yy, który był produkowany w latach dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące dwa. Słuchajcie, samo oznaczenie M pięćdziesiąt siedem, bez żadnych końcówek, bez żadnych dodatków. Słuchajcie, silnik wtedy jako trzylitrowy diesel w rzeczywistości dwa dziewięć, bo tak to powinno być. E, chociaż na wszystkich B M W napisane pięćset trzydzieści, siedemset trzydzieści, trzysta trzydzieści, bo mm, w gruncie rzeczy pojemność wtedy w tym silniku to było dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia sześć. No i to taka jest, e, pojemność dwa dziewięć właśnie. Słuchajcie, ten silnik produkowany w B M W oczywiście we wszystkich modelach z tamtych lat produkcji E trzydzieści dziewięć, E trzydzieści osiem, E czterdzieści sześć, X pięć, wiecie, starodawny, bardzo fajny silnik na żeliwnym bloku z łańcuchem rozrządu, bo to jest dla każdego bardzo ważne. E, taki naprawdę topór nie do zajechania. I słuchajcie, montowany również mm, w wersji, bo jeszcze było trzy litrówka, ale wychodziła jeszcze, przepraszam, M pięćdziesiąt siedem jeszcze wychodziło w wersji dwa i pół litra, o którą wszyscy tak cały czas się domagają, żeby o tym powiedzieć, bo czują się pominięci. Tak, M pięćdziesiąt siedem jeszcze wychodziło w wersji dwa i pół litra i to czy B trzydzieści dziewięć, czy właśnie w Oplu Omedze. Słuchajcie, no był taki, taki, taki w Oplu silnik od B M W. Tam troszeczkę z e, osprzętem oplowskim, ale silnik jako taki silnik sam w sobie, e, od B M W. I co jeszcze? Range Rover, taki samochód, taki duży, taki od, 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 e, od Land Rovera, czyli to jest spo-, producent oczywiście Land Rover, bo się chłopie nie możesz wygadać, ale model Range Rover. Słuchajcie, taki samochód możecie sobie zobaczyć, wychodziły na przykład chyba w trzecim Range'u wychodziły silniki od B M W V osiem dwieście osiemdziesiąt sześć koni benzynowa, no i ta trzylitrówka, e, czyli to stare, czyli M pięćdziesiąt siedem jako dwa dziewięć, e, tam było sto siedemdziesiąt siedem koni. Jak sobie zobaczcie, możecie sobie wejść jakiekolwiek ogłoszenie Otomoto czy gdziekolwiek, gdzie będzie otwarta maska na przykład na zdjęciu i zobaczcie, jak wygląda silnik. W Oplu, mm, jest wizualnie troszeczkę inny, bo po oplowsku tam zrobiony jest, możecie nie poznać, ale w Range'u, no ludzie kochani, ten kółeczko od B M W jest zabrane i jest to zielone kółeczko Land Rover, tylko tam wsadzone do obudowy silnika, reszta taka sama. Patrzysz, otwierasz maskę, patrzysz, jak to? Panie, no przecież, kurde, ktoś tu zeswapował silnik, bo przecież tu jest silnik od B M W. Nie, tam wychodziły silniki od B M W, tak M pięćdziesiąt siedem te pierwsze. Słuchajcie, M pięćdziesiąt siedem, e, bardzo fajny silnik, słuchajcie, bardzo fajny silnik, bo taki naprawdę idiotoodporny i niezniszczalny, kompletnie w ogóle niezniszczalny motor. I występujący w wielu samochodach już niestety starych, ale bardzo dobrych. Charakterystyka i kultura pracy tego silnika jest taka, jak zobaczycie potem porównując do jakiejś na przykład tam E sześćdziesiąt czy, czy jakiegoś M pięćdziesiąt siedem N dwa, czyli tego dwieście trzydzieści jeden koni na, na aluminiowym bloku, tam są piezoelektryczne wtryski, inaczej to chodzi. Słuchajcie, M pięćdziesiąt siedem, ta pierwsza, ten silnik chodzi tak twardo, jak to zapalicie, to taki grzechotnik, coś tak, tak grzechotnik. Chociaż i tak najlepszym grzechotnikiem jest dwa i pół V sześć od, od Volkswagena, tam to jest grzechotnik do potęgi, ale Ta sześciocylindrowa rzędówka właśnie tu od B M W też taki troszeczkę, jak popatrzycie teraz z perspektywy czasu, jak ktoś wam zapali takie trzydzieści dziewięć na przykład stare czy starą siódemkę, no to grzechotnik taki trochę, ale to nie ma znaczenia, bo ten grzechotnik jest po prostu niezniszczalny, bardzo fajny, super i nic się z tym samochodem nie dzieje. Silniki kręcą przebiegi w ogóle jakieś, nie wiem, myślę, że ponad milion już ma nie jeden. No wiadomo, na liczniku tam ma jakieś, może teraz koło dwustu sześćdziesięciu <laughs> i ten, co ma trzysta pięćdziesiąt, też myśli, że ma trzysta pięćdziesiąt, ale tam już prawdopodobnie milion trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt i jeździ. Jeździ, będzie jeździło. Słuchajcie, co tam w tym silniku fajnego, co nie fajnego, jak to możemy tuningować, co możemy zrobić, żeby podnosić moc, bo, bo to też trzeba powiedzieć o tym silniku, no bo cóż tu mówić o silniku, że ma sześć cylindrów, żeliwny blok e, i łańcuch rozrządu, to chyba nie wystarczy, prawda? Więc słuchajcie, wtryski w tym samochodzie, zwykłe elektromagnetyczne, cewkowe wtryski, które e, są naprawialne, regenerowalne i jest ogólnie dostęp do tych używanych części teraz gdziekolwiek na portalach internetowych taki, więc jak coś wam się dzieje z tym samochodem, to sobie możecie po prostu wymieniać bez żadnego problemu. Słuchajcie, turbo na podciśnienie, czyli takie, takie, takie starodawne, ale bardzo fajne, bo podciśnieniowe turbiny są bardzo dobrymi turbinami. E, oczywiście ze względu na wiegi, wszystko te przewody, wszystkie to wszystko warto zawsze sprawdzać, bo to, że wam coś nie pompuje albo coś się dzieje, to może być po prostu zwykły przypadek przetartego, sparciałego już wężyka po prostu od, od jakiegoś podciśnienia do turbiny, od czegokolwiek i to, i to nie będzie chciało jechać, będzie kopciło, jakaś nieszczelność w dolocie będzie kopcił na czarno. Także te silniki ogólnie są niezniszczalne, raczej wszystko dookoła bardziej się będzie działo. Czyli jak, jak gdyby osprzęt, tak? Turbiny robią też jakieś mega wielkie przebiegi i od razu, jeżeli ktoś zapyta o turbiny, to ja ogólnie nie jestem zwolennikiem regenerowanych turbin, bo ile się yy, nie przerobiłem regenerowanych turbin, to już nigdy nie było to samo. Albo seryjna w dobrym stanie, albo po prostu nowa. No niestety, no, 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 no co wam powiem. Wiem, że teraz dużo ludzi napisze, panie, a regenerowałem jest super, okej. Może jest super, ale kogo nie zapytacie mądrego, to regenerowana turbina no nigdy jakoś nie jest do końca taka. No, lepiej już wtedy pójść sobie w hybrydę, całkowicie co innego, niż regenerować zwykłą, bo no będzie działać. Ale jeżeli chodzi, ja mam takie zdanie, jeżeli chodzi o turbinę i wtryski regenerowane, to oj, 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 oj. Da się, można to robić. Słuchajcie, jak podnieść moc w tym silniku? Tam sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt trzy konie później takie moce wychodziły w B M W, w Oplu tam to, znaczy dwa i pół, przepraszam, dwa i pół w B M W tam sto sześćdziesiąt trzy konie, w Oplu miało sto pięćdziesiąt, a w tym range'u e, trzy litrówka miała sto siedemdziesiąt siedem koni. Ale skupmy się na B M W, e, sto osiemdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt trzy konie. Słuchajcie, co z tym silnikiem robić, jak podnosić moc? Tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, mm, samochody po zwykłym takim chipie ogarniają moce w granicach dwieście dwadzieścia do dwustu trzydziestu koni.
No i jakoś nie bardzo chcą dmuchać więcej z tego względu, że turbina ma wydajności około tam te dwieście czterdzieści pięć koni po dwieście pięćdziesiąt przyjmijmy, ale znowu map sensor jest za słaby i sama wymiana takiego map sensora, który jest mocniejszy po prostu, e, i ogarnia po prostu więcej powietrza, mm, jesteście w stanie sobie coś tam więcej ugrać, ale żeby coś więcej w tym samochodzie zmienić, bo układ wtryskowy, tak jak powiedziałem w pierwszym odcinku, w tym samochodzie jest po prostu jeszcze tym pierwszym takim. Nie jest może najgorszy, bo nie jest najgorszy, jest super, ale jest mało wydajny, bo to trzeba zawsze tłumaczyć z tego względu, że jak się powie, że jest nie do końca, to ktoś pomyśli, że się psuje. Nie, on się nie psuje, ale jest mało wydajny, czyli nie jest tak do końca super elegancki jak w następnym modelu, w następnej serii tego silnika, gdzie po prostu dmucha moce jakieś w ogóle niewyobrażalne. Także układ wtryskowy trzeba przyjąć, że pompa wtryskowa ta pierwsza, która ogarnia maksymalnie pod te dwieście sześćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt koni i to jest już wszystko dla układu wtryskowego. E, wtryski tak m-, mniej więcej podobnie, więc jeżeli zmienicie, mm, map sensor, jeżeli założycie turbinę, która ta turbina w M pięćdziesiąt siedem jest taka, przyjmijmy te dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt koni, to jest jej kres. Więc jeżeli żebyśmy troszeczkę wyszli troszkę więcej, troszkę dmuchli więcej, no to wypadałoby założyć taką właśnie turbinę podciśnieniową z M pięćdziesiąt siedem N, czyli z nowszego już silnika, na przykład z takiej E trzydzieści, e, przepraszam, ze sześćdziesiątki do E trzydzieści dziewięć, jakieś delikatne przeróbki, e, i tamta turbina już spokojnie, seryjnie dmucha tam te dwieście osiemdziesiąt koni, powinna tyle dmuchać, więc w momencie, kiedy wymienicie sobie map sensor, założycie lepszy, bardziej wydajny, tą turbinę, e, po leciutkiej przeróbce, e, na przykład ze sześćdziesiątki, tą podciśnieniową, e, do tego fajnie napisany program, do tego zrobiony wydech, czyli downpipe cały i, i coś z wydechem pokombinowany, jesteście w stanie tak w takim starym silniku osiągnąć te dwieście sześćdziesiąt, może ciutkę więcej jak ponad dwieście sześćdziesiąt koni. E, bo da się. Bardzo dużo ludzi właśnie pisało, że o proszę pana, bo ja tam mam E trzydzieści dziewięć i tam naprzerabiane tyle i ja tam dmuchnąłem dwieście siedemdziesiąt koni. No i jest, jest szansa. Pewnie nawet po jakichś wielkich przeróbkach jest szansa dmuchnąć jeszcze więcej. Tylko że tak jak powiedziałem, ja mówię o takich rzeczach w miarę normalnych, bo nie mówimy o ekstremalnym tuningu silnika, gdzie będziemy rozbierać go na czynniki pierwsze, będziemy robić kuty dół i wszystko będzie zmienione, tylko mówię o normalnych rzeczach, co możemy zrobić z seryjnym silnikiem, co tam delikatnie pozmieniać, żeby było. Także przyjmijmy, że normalny seryjny po programie te dwieście dwadzieścia po dwieście trzydzieści koni, potem jakiekolwiek zmiany, czy to map sensor, czy to zmiana już turbiny na lepiej dmuchającą, e, czy zrobienie wydechu, układu wydechowego. No będzie lepiej, będzie lepiej, tylko no nie zrobicie z tego M pięćdziesiąt siedem po takich zwykłych, delikatnych przeróbkach, nie zrobicie trzysta, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, jak to jest w tych, w tych następnych silnikach, gdzie to się robi naprawdę łatwo. No tutaj jest na początku troszeczkę ciężko. Ktoś powie, że panie, ale tam się da wszystko zmienić łącznie z pompą wtryskową, ze wszystkim. Tak, wszystko się da, tylko tam już trzeba troszkę rzeczy przerabiać. I no trzeba rozgraniczyć właśnie ten taki tuning, taki szybciutki w miarę, chip, taki chip tuning, to jest taki szybki, robicie program, macie zrobiony i to jest tylko koszt tego programu, niczego więcej, niż taki właśnie ekstremalny, gdzie zmieniacie zawory, sprężyny zaworów, wałki rozrządu, to, to, to To nie o to chodzi, bo nie mówimy tutaj o maksimum, ile możemy wyciągnąć z tego silnika, bo pewnie ktoś na świecie się tam znalazł, co i może z tysiąc koni z tego wycisnął. To nie o to chodzi, po prostu normalny, dla zwykłych ludzi, delikatny tuning, co zrobić, żeby było lepiej. Czyli spokojnie, jak sobie zrobicie w takiej starej E czterdzieści sześć, tych pierwszych trzylitrowych diesla, jak zrobicie sobie program, a nie daj Boże, już ktoś po prostu wymieni to turbo, e, zmieni ten map sensor i ten samochód będzie dmuchał, ten stary samochód będzie dmuchał pod te dwieście pięćdziesiąt koni. Uwierzcie mi, to chodzi jak wariat ten samochód. Po cóż więcej? Jeżeli będziesz chciał więcej, po prostu zmień samochód, bo no tamte samochody są już troszkę stare, a jeżeli ktoś ma taki naprawdę zadbany, kolekcjonerski stan, no myślę, że nie będzie bardzo chciał jakoś zmieniać tego, żeby jakieś wyciągać wielkie moce, bo, bo ten samochód, jeżeli ma naprawdę jest w dobrym stanie, to, no to będzie chciał zostać przy tym samochodzie, bo ten oryginalny stan będzie bardziej więcej wart niż ładny, oryginalny samochód z bardzo pomodyfikowanym silnikiem, bo się nie możesz wysłowić z wrażenia. No bo tak jest, w rzeczywistości tak jest, ale jak już macie jakiś tam samochód, który jest zmodyfikowany, zmodyfikowany i chcecie dalej, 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 nie zmieniając, no to można coś tam próbować, aczkolwiek tak jak powiedziałem, w tych pierwszych silnikach jest to troszeczkę ograniczone po prostu osprzętem i wszystkim dookoła. Aczkolwiek te silniki naprawdę, powtarzam jeszcze setny raz z kolei, są mega fajne, mm, bardzo, bardzo, bardzo wytrzymałe i, i spokojnie możecie te samochody kupować teraz. A jeżeli wam się trafi jakaś taka na przykład E trzydzieści dziewięć, albo nawet jakaś pierwsza X pięć z jakimś naprawdę bardzo fajnie, mm, potwierdzonym przebiegiem w okolicy tych nawet w tym momencie trzystu czy trzystu paru tysięcy kilometrów, śmiało takie auto kupujcie, bo to jest kurde, silnik dopiero dotarty. Jeżeli powiedziałem, jest prawdzi-, jest, przebieg jest prawdziwy i samochód był w miarę fajnie serwisowany, wymieniany olej, wszystko było robione, petarda. Bardzo fajny. Nie jest to wyścigówka, aczkolwiek miałem X pięć, taką pamiętam z dwa tysiące pierwszego roku z tym silnikiem, e, sto osiemdziesiąt cztery konie. Super samochód to był. Wtedy, no to było dwadzieścia lat temu prawie, wtedy ten samochód, e, wydawało się nawet, że naprawdę bardzo szybko jedzie. W tym momencie teraz jak patrzę z perspektywy czasu, no to ciężkie, napęd na cztery koła, zabierało mu to, zabierało mu to dużo mocy. I teraz jest może ten samochód troszeczkę słabawy, ale wtedy, hmm, powiem wam, że dawał radę. Pamiętam wtedy E czterdzieści sześć w trzylitrowym dieslu, to jak jechałem wtedy, pamiętam, to jeździłem wtedy na motorach i, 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 i było takie porównanie na krakowskiej Zakopiance, że jedziesz na motorze i no wiadomo, no nie, nie każdy umie super turbo szybko jeździć, wiadomo, większość na motorze mistrz prostej. I jak na przykład siadała ci na dupie taka E czterdzieści sześć trzylitrowa, to motorem ciężko uciec. No, fajne. Samochodem gonisz motor i motor no na prostej to gdzieś odchodzi, ale każdy potem mistrz prostej przed zakrętem się, się stresuje, denerwuje. I taką na przykład, taką E czterdzieści sześć pamiętam, latałem za motorami i to grubo, a jak jest dużo zakrętów, krakowska Zakopianka, odcinek krakowskiej Zakopianki jest bardzo taki właśnie pod górę, w góry, dół, zakręt, lewo, prawo. Spokojnie można było ganiać motory, bardzo fajny samochód. Także M pięćdziesiąt siedem, y, od B M W, bardzo fajny silnik, super, kompletnie w tym silniku się nic nie powinno psuć.
Także wady usterki tego silnika, jeżeli chodzi o trzylitrowe B M W, to Wam powiem w ogóle całkowicie o, o innym odcinku, ale takie najbardziej znane przez wszystkich użytkowników termostaty i koło pasowe i no i cóż tam więcej. No, jeździ, jeździ. Jeżdżą te samochody, polecam. Powinien sobie każdy tak, jeżeli po prostu, jeżeli jesteś na kupnie, jeżeli jesteś zainteresowany i nie masz pieniędzy na więcej, a chcesz po prostu kupić takiego, takiego trzylitrowego starego diesla od B M W, to jeżeli sobie sprawdzisz ten samochód, że jest w miarę jakiś niezakatowany na śmierć, warto. Jaki nie kupisz, będzie fajny. Naprawdę, fajny ten samochód, dodaje moc, poza tym spalanie nie jest jakoś bardzo wielkie, bo zawsze, ale to zawsze powinien z-, mm, zmieścić się w granicy do dziesięciu litrów w mieście jakimś mega zakorkowanym. Wiadomo, X będzie palił, czyli X pięć będzie paliła więcej, bo jest wielka, ciężka, napęd na cztery koła, ale w takim osobowym, w takiej osobowej wersji będzie paliło ten samochód do dziesięciu litrów. W maksie w trasie jesteś w stanie zejść naprawdę do sześciu litrów. Naprawdę. Przy takiej powolnej jeździe, kurde, to jest po prostu mistrz spalania. Jako oczywiście, e, biorąc pod uwagę ilość cylindrów, czyli sześć i, e, moc samochodu jaka jest, no to to jest naprawdę mistrz spalania. Bardzo fajny samochód, bardzo przyjemny, bardzo przyjemnie, fajnie, mm, łatwo się jedzie tym samochodem, bo, bo z tym trzylitrowym silnikiem od B M W naprawdę te samochody, uwierzcie mi, tak jeżdżą tak, tak łatwo, tak jedziecie sobie w trasie i tak czujecie, nawet ruszając ze świateł, czy, czy jadąc gdziekolwiek nagle wymyślicie coś wyprzedzić, to jest po prostu łatwo. Wciskasz i jedziesz. Słuchajcie, jeżeli chodzi o podnoszenie mocy, jeszcze trzeba na pewno zwrócić uwagę na skrzynię biegów, bo, e, bardzo często oczywiście w M pięćdziesiąt siedem, e, występowała skrzynia G M-owska jeszcze wtedy, e, więc te skrzynie tak do pięciuset, pięciuset pięćdziesięciu newtona wytrzymują, a potem już, potem już nie wiadomo, co się z tym stanie, więc jak sobie wychodzicie tą mocą na te dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści koni, to spoko, bo i manual wytrzyma, i automat powinien wytrzymać, chociaż w siódemkach, yy, przeważnie zawsze już wkładane były Z F-y, no bo siódemka wiadomo lepsza i, i, i cięższa, większa moc, bo tam sto dziewięćdziesiąt trzy konie w tym, w tym silniku, więc tam były wkładane Z F-y, tam już jest ok, ale pięciobiegowe oczywiście, ale, y, te wszystkie G M-owskie skrzynie, no wiecie, po latach już one są takie naprawdę, jakie są, takie są, więc jeżeli chcecie wychodzić powyżej jakichś tam wielkich zakresów mocy, trzeba zawsze zwrócić uwagę na skrzynię biegów. E, jeżeli jest manual, no to zawsze możecie sobie podziałać z jakimś sportowym sprzęgłem i wtedy tam tą moc możecie podnosić bez końca, bo moc jako moc, ale słuchajcie, za mocą zawsze idzie ten newtonometr, a newtonometr po prostu jest ta siła, która przechodzi na układ napędowy, choć układ napędowy jako dyfer, wały wytrzymują. Oczywiście to wytrzymuje strasznie, w B M C to wytrzymuje straszne w ogóle przeciążenia to wytrzymuje. To jest w ogóle fenomen, bo zobaczcie na te stare E trzydzieści sześć, którymi, a te E trzydzieści nawet, co się tak pyci, te dwa i pół litrowe, te dwa osiem, tak dojeżdżają w tym drifcie cały czas i to wiecie, no nie, nie wszyscy mają przerobione wszystko tak na maksa. Jeżdżą na seryjnych rzeczach i to po prostu wytrzymuje bez końca, bez końca. Także jeżeli chodzi o układ napędowy, dyfy, półosie, to wszystko wytrzymuje, ale na skrzynię biegów musicie zwrócić uwagę, bo sam chip tuning silnika i samo podnoszenie mocy to jest tylko po prostu, wiecie, hop siup możecie zrobić. Trzeba zawsze zwrócić uwagę na hamulce, żebyśmy się zatrzymali jeszcze tym samochodem, warto byłoby może coś jakieś lepsze założyć, większe, no właśnie tą skrzynię biegów, na ten układ napędowy, bo No bo wiecie, no w silniku macie milion koni i nagle wrzucicie jedynkę, pff, wszystko się urwało, wysypało na ziemię. Czemu? No bo nie było przystosowane, tak? Taka pełna modyfikacja silnika to w ogóle pełna modyfikacja samochodu to jest w ogóle niekończąca się opowieść, nie ma górnej granicy cenowej, jeżeli by to robić naprawdę profesjonalnie, ale zawsze w miarę swoich możliwości trzeba mieć na uwadze za silnikiem, może nawet jeszcze przed silnikiem, hamulce, skrzynia biegów, układ napędowy i potem robimy. Jeżeli ktoś chce iść potem na maksa i robić naprawdę dużo, powinien na to zwrócić uwagę. Słuchajcie, nie rozgaduję się więcej, bo będę tu gadał, gadał, gadał bez końca. Jeżeli Ci się oczywiście podobało, łapka w górę, subskrypcję, nagrywamy filmiki dalej. Następną częścią będzie M pięćdziesiąt siedem N, który jest silnikiem mega fajnym. Czyli tamte takie najbardziej znane dwieście cztery i dwieście osiemnaście koni, które występowały praktycznie w każdej B M C, bo ten silnik jest przekozakiem. Tak uważam. A teraz właśnie jeszcze mam okazję jechać oglądać E sześćdziesiąt jeden pięć trzy pięć D. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda kupić fajny samochód. Także zobaczycie wszystko w następnych odcinkach, a dzisiaj Was pozdrawiam. Pa, pa.